Cześć, cześć, witajcie z tej strony makaa1002, a dzisiaj porozmawiamy o tym, co możemy spotkać w part 3 na siódmej rocznicy w Dokanie, kurwa w Dokanie, w Legends. W Dokanie, bo też oglądałem trailer jakby Dokana przed chwilą, dlatego. No i wszystko zapowiada się na to, że part 3 może być to Future Saga, ponieważ w grze można znaleźć właśnie stage, gdzie pisze Future Saga, zaraz wam pokażę, tylko ten montażysta musi się postarać. Widzimy się zaraz. Jak widzicie, mamy góry, czyli nasze part 2, czyli Kaioken Goku i właśnie Vegeta z Saiyan Sagi. Mamy Turniej Mocy, czyli nasz part 1. I tutaj jest właśnie Future Saga. I nic z tego nie dostaliśmy. Więc bardzo możliwe, że dostaniemy właśnie z tego powodu jakieś ultra z tego, żeby matchować te stage'e. Teraz pokażę wam, jakie postacie mogą dostać na przykład ultra lub sparking lub nawet potencjalnie LF-a. Więc zaczynamy. Teraz porozmawiamy o postaciach, które chciałbym zobaczyć jako Sparking, Legend Limited i Ultra. Zaczynamy od tego pana, czyli od Future Gohana. Dlaczego? Nie dostaliśmy żadnego Future Gohana od czasów tego żółtego Legend Limited. I tak wiem, że ktoś mi może wytknąć w komentarzach, że mamy tego jakby się zwie, Trunksa i Gohana, którego dostaliśmy jeszcze w tym roku. Ale to nie jest Stand Alone Gohan. To jest po prostu Gohan i Trunks. Jakby tag switch lub tag team. Nie wiem, jak to się nazywa. Po prostu to jest tag mecha. Czyli po prostu możesz zmieniać postacie. I tak wiem, że możesz po prostu grać jakby tylko Gohanem, ale jakby Winskin pokazuje tego Trunksa. Więc ciekawie by było zobaczyć Ultra Future Gohana, ale bądźmy szczerzy, to nigdy się nie stanie. Szczerze chętnie bym zobaczył Sparking lub kolejnego LF-a właśnie dla tego pana, czyli Future Gohana. Teraz do następnej postaci. Następna postać Spirit Bomb, trzeci Sword.
Spirit Sword Trunks. O. Dlaczego jego jednostka, czyli ta niebieska, z Zenkajem i Platinum Equipmentami już sobie tak dobrze nie radzi? Nie widzę, żeby dawali mu kolejnego LF-a, skoro ma już jednego. Więc to będzie albo Sparking, to będzie po prostu zwykły Sparking. Lub ewentualnie mogą dać mu kolejnego Platinum Equipmenta, jeżeli będą bardzo chcieli. Czego bardzo nie widzę. Ale to też się przywiązuje też z tym Future Gohanem wcześniej, by mogli świetnie się supportować, jeżeli chodzi o to. Ultra jako Spirit Sword Trunksa nie widzę. To nie jest ultra worthy, żeby w ogóle było taki moment, to nie jest ultra worthy. I nie widzę, żeby Spirit Bomb Trunks dostawał ultra. Może po prostu zwykły Sparking. I przechodzimy do następnej postaci. Wysłuchajcie mnie. Base Vegeta i Goku transformujący się w Blue, a potem w Vegito Blue. Jakby to działało? Po pierwsze, base formy mają tag mechanikę, gdzie mogą zmieniać się pomiędzy Vegetą i Goku. Jeżeli osiągną 5 cover change na przykład, to mogą zamienić się w swoją wersję Blue i wtedy mają tą mechanikę fuzji, jaką ma Vegito i Gogeta z szóstej rocznicy, i po pewnym czasie będą mogli się właśnie zamienić w Vegito Blue. Dlaczego tak? Bo nie mamy żadnego jakby base formy z Future Sagi. Mamy tylko Blue wersję, więc świetnie by było dostać jakiegoś base forma. A w końcu by mogli nam sprzedać Vegito, który nie jest stand alone. Jakby mamy Goku i Vegetę wcześniej, którzy transformują się jeszcze. Jakby jest taka jakby pokrywa jakby przed tym Vegito. Więc mogliby nam sprzedać Vegito, jakby promować tego Vegito przez tego Goku i Vegetę. Chociaż wiemy, że każdy by summonował tylko po Vegito. Teraz, czy dałbym temu ultra? Oczywiście, że tak. Myślę, że LF też by mógłby być, ale skoro mówimy tu o ultra, to jasne. Pierwsze ultra, które by miało takie mechaniki, czemu nie? Szalejcie do Legends. Już miałem, chciałem mieć token.
Bo tam widzę tutaj Dokana. Dokkan jakby nie było. Teraz do następnej postaci, jak już mówię. To jest wild guess, bo to na pewno się nie stanie, ale Gohan Black. Dlaczego? Bo ostatnio dostaliśmy Shallota do Sparking Zero i pomyślałem, czemu by nie wziąć innej ekskluzywnej postaci z jakiejś innej gry. I pomyślałem, o kurde, Gohan Black. Gohan Black jest taką postacią, którą by każdy chciał zobaczyć w swojej ulubionej grze. Na pewno Legends by było tą grą, która by chciała skapitalizować na takich właśnie momentach. Ale to by było od razu Game Originals, taki Gohan Black, co by nam pomogło. Pierwszy, na przykład LF Gohan Black, który może się transformować w Ultimate Rose. I by był Game Originals. Wiecie, jakie to by było mindblowing? Idźcie jeszcze ze mną. Posłuchajcie. Gohan Black, który może się transformować z base formy w Ultimate Rose, mający LF-a, pełny moveset, to przecież jest fire. Ale jedno pytanie. Czy to jest ultra worthy? Muszę was niestety zasmucić, ale nie. Sparking i LF, owszem, ale nie widzę, żeby Gohan Black z tym, co ma w Sparking Zero, był maksymalnie ultra. Jeżeli chcemy, żeby był ultra, to musimy zrobić tą jakby powierzchnię to samo co z Vegito. Czyli wiecie, Gohan Black, Zamasu, oni mogą z bota się transformować, jakby wziąć potarę i w Zamasu się złączyć. Wtedy to tak, wtedy to widzę, żeby to był ultra, ale tak, standalone Goku Black, w sensie Gohan Black? Nie, nie widzę tego. I teraz do następnej postaci. No i jak Goku Black Rose. I co sądzę o Rose? Rose nie może dostać LF-a ani Ultra, bo mamy Ultra Rose, który jest zielony, wiemy, że on ma Platinum Equipment, a raczej drugiego nie zrobią. Chyba że zrobią Ultra Zamasu. Chociaż tego też nie dostaniemy, bo mieliśmy w tym roku. I już wam pokazuję, o co chodzi. I jakby dostaliśmy tego, to Zamasu jeszcze.
Więc nie widzę, żeby było to. Chociaż możemy zrobić taką warstwę jak z Vegito i Gohanem Blackiem, gdzie Goku Black i właśnie Zamasu to jest tag switch. Mogą jakby się sfuzjować w Fusion Zamasu. I jeżeli odpowiednia ilość damage'a będzie, to mogą się zamienić w Half Corrupted Fusion Zamasu. I czy to by wystarczyło? Myślę, że to by było ultra worthy, jakby nie było. Ale sam Goku Black nie sądzę. Czy mógłbym mu dać... Czekajcie, tylko dam na Goku Blacka, żeby nie było. Czy dałbym mu Ultra lub LF-a? Ultra nie, bo już mówiliśmy, że ma tego zielonego z Platinum Equipmentem. LF-a to dosłownie dostał w 2024 wraz z LF Vegito Blue. I to jest ten żółty, którego ja mam. Chociaż nie był najlepszy, to chociaż jest. Więc jedyne, co nam pozostaje, to Sparking Goku Black. I teraz mnie to zasmuca, że mogę to powiedzieć, ale możemy dostać kolejnego free-to-play Goku Blacka. W sensie Goku Black Rose, ewentualnie w bazową formę. Dlaczego? Cóż, Sparking Goku Black Rose jest, ale on jest free to play. Więc jeżeli zrobimy jeszcze jakby, nie wiem, dajmy na to element zielony, free to play Goku Rose, właśnie Goku Black Rose, to ludzie mogą się jakby wkurzyć, że kolejny free to play Rose. Ale jeżeli to będzie płatny Rose, to myślę, że też się mogą ludzie wkurzyć, bo dlaczego musimy płacić za Rose, który totalnie nic nie robi. Ale tak czy inaczej, czy bym wsadził Rose do moich przewidywań na part 3? Czemu nie? Bo jakby nie było, może dostać Sparking, ale nie sądzę, żeby dostał LF-a czy Ultra. Chyba że zrobimy tak jak z Gohanem Blackiem i Vegito, że dodamy jeszcze Zamasu i tak jak mówiłem, pozwolimy fuzję zrobić jeszcze po odpowiedniej małej ilości życia. Albo jako revival, tak jak Turles ma tak zwany comeback, mogą się zamienić w Half Corrupted Fusion Zamasu.
Wtedy czemu nie? Gohan, dawajcie mu Ultra, bo czemu nie? A to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się spodobały te predykcje. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.